Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktor, a to jest podcast BSS bez tajemnic, odcinek numer 100. Tak, doszliśmy do setnego odcinka tego podcastu. Jest godzina 5:35 rano, czyli zwykła pora, o której nagrywam dla Was podcasty, a później wysłuchacie ich w ciągu tego samego dnia. To o której godzinie już słuchacie, no nie mam na to wpływu, ale wiem, że ukazują się one na wszystkich możliwych platformach podcastowych od godziny 10 rano. I tak już od 17 września 2019 roku. Tak, bo dokładnie tego dnia rozpocząłem nagrywanie dla Was serii podcastów, serii odcinków podcastu BSS bez tajemnic, <clears throat> w którym postanowiłem dzielić się z Wami szeregiem różnych tematów związanych z otoczeniem oraz samym sektorem tak zwanych nowoczesnych usług dla biznesu. Muszę Wam zdradzić jedną rzecz. To nie jest setny odcinek. To jest już 116 odcinek, ale te 16 odcinków, które pojawiły się w międzyczasie, to tak zwane podsumowania tygodnia, które nazwałem serią i pół, ponieważ jest to rzecz podsumowująca inne odcinki, ale też zdradzająca różne inne ciekawostki, które działy się w każdym kolejnym tygodniu, no to nie kwalifikuje ich do standardowej serii odcinków, więc traktujemy ten dzisiejszy odcinek jako odcinek numer 100. Tu jest ogromny ukłon w waszą stronę, dlatego że to wy, jako moi słuchacze, powodujecie, że ten podcast się codziennie rozkręca, codziennie zdobywa uszy nowych słuchaczy. No i też dzięki waszemu feedbackowi, który od czasu do czasu dostaję, pokazują mi się bardzo ciekawe informacje, na które zwracam uwagę i potem przelewam je na słowa w tym podcaście. Dokładnie w tym okresie, w którym się z wami spotykam, odsłuchaliście ten podcast 2676 razy. To raptem w przeciągu 5 miesięcy, gdzie jeszcze w tym okresie był okres świąteczny i ferii zimowych, ale być może to akurat był okres, który sprzyjał waszemu przebywaniu ze słuchawkami w uszach, bądź słuchaniu tego podcastu w samochodach, bieganiu itd., itd. 2676 odsłuchań. Ogromny ukłon w waszą stronę. Kłaniam się wam 2676 razy i proszę o więcej, a w zasadzie zachęcam do większego słuchania, bo być może wpłynę troszeczkę na wasze postrzeganie sektora nowoczesnych usług dla biznesu i być może to wy będziecie znowu chcieli mnie zainspirować swoimi historiami i abym się przyjrzał innym tematom i dalej dzielił się z kolejną grupą słuchaczy. 535 odsłuchań. To tyle mniej więcej średnio miesięcznie wychodzi jeżeli chodzi o podcast BSS bez tajemnic. Ale okej, dosyć z tymi statystykami, bo liczbami mogę Was zasypywać co chwila, ale to chyba nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy sobie tutaj zrobili takie makro, szybkie podsumowanie całych tych 100 odcinków. No, w tym te 100 odcinków było poświęconych szeregu różnych tematów, które zacząłem w miarę upływu czasu mocno systematyzować. To znaczy, wprowadziłem na stałe odcinki o ludziach branży BSS-u. Na co dzień moja praca polega na tym, że bardzo mocno spotykam się z różnymi ludźmi, którzy reprezentują ten sektor i stwierdziłem, że co ciekawsze osoby będę chciał Wam przedstawiać, abyście wiedzieli, kto jest w gronie bardzo istotnych osób wpływających nie tyle na rozwój swoich własnych firm, co również wpływających na rozwój całego sektora nowoczesnych usług dla biznesu, a wiedza, doświadczenie, umiejętności i kompetencje tych ludzi pomagają branży, całej branży iść bardzo mocno do przodu. Jest parę osób, u których na pewno nie zrobię odcinka, no ale nie pominę ten temat w tej chwili milczeniem. No okej, mamy sekcję o ludziach. Mamy drugą serię, którą też ustaliłem jako stałą <clears throat> i która pokazuje się zazwyczaj we wtorki. I jest to seria odcinków, w których przedstawiam Wam firmy i organizacje branżowe. A to dlatego, żebyście z jednej strony, moi drodzy słuchacze, jeżeli poszukujecie dostawców usług BSS-owych, to wiedzieli, kto jest kim, a z drugiej strony, jeżeli jesteście organizacjami BSS-owymi, to żebyście wiedzieli, jakie są instytucje branżowe naokoło Was, które być może mogą pomóc Wam albo w nawiązywaniu dalszych relacji, wymianie zdań, bądź mogą pomóc Wam w rozwoju własnej działalności BSS-owej. W podcastach również pokazuję Wam, przedstawiam Wam, w zasadzie mówię Wam o różnych ciekawych raportach i to nie tylko raportach z Polski, ale też i ze świata. Tych opracowań pokazuje się na rynku bardzo dużo. Część z nich jest oparta o mocno szacunkowe dane, część ma bardzo dobrze przygotowaną metodologię badań i tu już Wam obiecuję, że w przyszłym tygodniu pojawi się informacja o raporcie mega ciekawym, który dotyczy rynku płac i który przygotowała jedna z firm zajmująca się outsourcingiem nie kadrowo-płacowym, zajmująca się rekrutacjami. Także zobaczycie, bo sam też pigułkę jedną dodałem do tego raportu w postaci mojego komentarza. No i jest to raport, który uważam za jeden z lepszych, jeśli chodzi o raport płacowy ukazujący się w Polsce już po raz kolejny, więc taki też się pokażę. A tutaj tylko informacja taka, że o raportach dosyć regularnie Wam w moim podcaście mówię. Kolejną sekcją, którą możecie znaleźć i która dosyć mocno jest przeze mnie pielęgnowana, to jest informacja o wydarzeniach biznesowych. A to dlatego, że ja jestem ogromnym zwolennikiem zwiększania swojej wiedzy, więc Przekazywanie Wam informacji o wydarzeniach, szczególnie, że jeszcze na część z tych wydarzeń my w ProProgresju jesteśmy w stanie załatwić w ogóle tańszy udział, no jest dla mnie ogromną przyjemnością i istotną sprawą. Te wydarzenia również są podsumowywane i zachęcam do udziału w nich w odcinkach tych dodatkowych, tych w serii i pół, tych, które pokazują się w soboty. Natomiast no, wspominając już o edukacji związanej poprzez wydarzenia, no to również w moich podcastach znajdziecie też informacje o książkach, audiobookach i innych opracowaniach, które poruszają wątek outsourcingu, usług dla biznesu, centrów usług wspólnych, globalnych centrów biznesowych, czy też szeroko pojętej branży BSS-u. Także to jest też tematyka, którą się tutaj bardzo mocno zajmuję. No i na koniec jeszcze dodam, że przejawiają się również w tych podcastach takie wątki jak inicjatywy biznesowe podejmowane przez różne instytucje, ale także i coś, z czym lubię sobie czasem pofolgować, a mianowicie komentarze do bieżącej sytuacji na rynku. Jeżeli słuchacie moich podcastów, to dobrze wiecie, że nie należę do osób, które skupiają się na krytykowaniu czegoś. Raczej podcasty są kierowane w kierunku zanalizowania sytuacji, zobaczenia, czy warto, czy nie warto gdzieś pójść, a rzeczy, które moim zdaniem mogą więcej zaszkodzić bądź nie są interesujące, po prostu pomijam milczeniem. Po co krytykować, kiedy można o danym temacie w ogóle nie mówić i wtedy mamy święty spokój, skupiamy się na tym, co istotne. To tak jakby druga część tego podsumowania. Trzecia jest taka, że skoro zacząłem 17 września 2019 nagrywać podcast, no to w roku 2019 to były raczej 3,5 miesiąca, kiedy ten podcast się ukazywał. No i wystarczyło, abym został nominowany do podcastera roku 2019. O tym, czy nim zostałem, czy też nie, dowiem się dopiero w niedzielę, dlatego w niedzielę 1 marca, dlatego że to tego dnia są ogłaszane wyniki, kto takim podcasterem został. Nawet jeżeli nie zostanę, to nie ma to znaczenia, dlatego że po 3,5 miesiąca nagrywania podcastu być nominowanym w grupie 48 osób z ponad 2000 różnych podcasterów, których mamy w Polsce, to dla mnie to i tak już jest ogromna nagroda. Dziękuję tym, którzy na mnie głosowali. No i halo jury, ja tu jestem. Możecie mnie wybrać. Na pewno będę dobrze o Was mówił. Dziękuję serdecznie. Trochę bałwochwalczo to zabrzmiało, ale w końcu odrobina humoru każdemu się przyda. No i dlaczego może ta nominacja miała miejsce? To takie moje subiektywne odczucie, ale jestem niemal na 100% przekonany, że w tej chwili w Polsce, czyli w roku 2020, pod koniec lutego, podcast BSS bez tajemnic jest jedynym podcastem, który na bieżąco, codziennie I cały czas kontynuuje tą misję, mówi o tematyce BSS-u, outsourcingu, BPO i SSC. Tak, pojedyncze tematy dotyczące outsourcingu czy BPO pojawiają się w pojedynczych odcinkach niektórych autorów i zresztą bardzo dobrych autorów podcastów, więc bardzo kłaniam im się w pas i lubię słuchać tego, jak mówią o relacjach outsourcingowych, czy też w branży nowoczesnych usług dla biznesu. Ogromny ukłon w waszą stronę, panowie i panie, bo tutaj są i autorzy, i autorki. Natomiast to BSS bez tajemnic jest jedynym, który tą tematykę rozgryza codziennie i podaje wam porcję wiedzy z szeregu różnych tematów, do czego oczywiście zachęcam was, abyście słuchali dalej. No to idziemy o krok kolejny dalej. Idzie nowe. Tak, idzie nowe. A to dlatego, że będziemy mieli zmiany w podcaście BSS bez tajemnic i powiem Wam o dwóch, które będę chciał wdrożyć już dosyć szybko. Szybko, nie wiem, czy to nastąpi w przeciągu najbliższego miesiąca, ale na pewno będę chciał je wdrażać, bo już takie zapytania do mnie coraz częściej trafiają. Tą pierwszą rzeczą, która od Was tak naprawdę do mnie przychodzi, to jest prośba o wywiady. Tak, czyli już nie tylko mój monolog, który mam nadzieję, że Wam nie przeszkadza, ale też wzbogacenie tego o wywiady. Także takiej zmiany możecie się spodziewać w roku 2020, raczej prędzej niż później, że do tych audycji będę zapraszał osoby i to wspólnie z nimi będziemy pochylać się nad różnymi tematami. Jedno jest pewne, będę chciał utrzymać czas trwania każdego odcinka, a to oznacza, że maksymalnie w tych 15-18 minutach zmieścimy się z takim wywiadem, więc to będą raczej wywiady dynamiczne. Te odcinki, które będą odcinkami solo, raczej będą należały do nieco krótszych. No i druga zmiana będzie strona www poświęcona podcastom BSS bez tajemnic. Tak, doszedłem do tego, że czas na uregulowanie pewnych kwestii i nie wystarczy już obecność podcastu na platformie Spreaker, tylko trzeba będzie osadzić go w jakimś jednym konkretnym miejscu. No i powstanie strona www dedykowana temu podcastowi, więc trzymajcie kciuki, aby ona też dosyć szybko powstała i dzięki temu będziecie mieli bardzo uporządkowaną możliwość korzystania z tego słuchowiska. No i trzecia rzecz, a mianowicie będę kontynuował, aby te nagrania były nie tylko w postaci audio, ale także i wideo. Ci z Was, którzy słuchacie mnie na bieżąco, to wiecie, że odcinki, które są nagrywane w sobotę, czyli odcinki z serii i pół, pojawiają się jako odcinki wideo i możecie je oglądać na YouTubie. A skoro już mowa o tym, gdzie oglądać, To też warto powiedzieć, gdzie słuchać. Podcast BSS bez tajemnic jest dostępny na wszystkich dostępnych platformach podcastowych, jakie tylko sobie wymyślicie. To, że on jest na Spreakerze i YouTube, o którym już powiedziałem, to jedno, ale znajdziecie go również na Google Podcast, Apple Podcast, Audacity, iHeart Audio i całym szeregu innych platform, więc którejkolwiek używacie, posłuchajcie podcastu BSS bez tajemnic. Do tego zachęcam i mam nadzieję, że tak jak mnie sprawia frajdę mówienie do Was, tak Wam sprawia w cudzysłowie frajdę słuchanie tego, co mam Wam do powiedzenia. No nie mówiłbym Wam tego, gdyby nie konsultacje wcześniejsze z dwoma bardzo ciekawymi menedżerami, osobami, ludźmi biznesu i wspomnę tu ich nazwiska, bo to oni mieli dość duży wpływ na to, że zacząłem nagrywać podcasty. Są to Wojtek Struzik oraz Piotr Bucki. To z tymi dwoma panami, zanim zacząłem nagrywać, wymieniłem kilka zdań wcześniej, pytając się, gdzie, co, jak warto robić, z jakiego sprzętu korzystać, na co zwracać uwagę, a potem jeszcze w miarę tworzenia podcastu wymienialiśmy się kilkoma informacjami, także Wojtku, Piotrze, ogromny ukłon w waszą stronę, bo to wy jesteście takimi ojcami chrzestnymi trochę tego, co tutaj w tej chwili robię. No dobrze, zbliżamy się do końca. Jest godzina 5:48, czyli jesteśmy już po 13 minucie nagrywania tego podcastu, a obiecałem wam, że one nie będą zbyt długie, więc tutaj prośba, a w zasadzie potwierdzenie tego, o czym rozmawiam z wami na bieżąco na moich falach eteru tego podcastu. Zasubskrybujcie sobie podcast na tej platformie, na której go słuchacie. Wtedy nie przegapicie żadnego nowego odcinka. Dołączcie do mnie na YouTube i tam popatrzcie sobie, jak nagrywam, jak opowiadam wam o różnych ciekawych rzeczach. No i piszcie do mnie, dlatego że możemy wspólnie zrobić serię, którą nazywa się popularnie jako AMA, czyli Ask Me Anything. A to oznacza, że jestem gotów na przyjmowanie od Was różnego typu pomysłów, o czym chcielibyście usłyszeć. No, mam tą przyjemność, że współpracuję z wieloma ludźmi, z wieloma firmami, dociera do mnie cała masa różnego typu dokumentów, informacji o eventach, raportów, więc być może będę w stanie udzielić Wam odpowiedzi na przesłane pytania. Obiecuję, nie będzie to lanie wody, tylko raczej skupienie się na konkretnych faktach i udzielenie Wam takich odpowiedzi, jakich będziecie oczekiwać. Tyle na dziś. Dziękuję Wam serdecznie za 100 odcinków. Za 100 odcinków podcastu BSS bez tajemnic. Już niebawem słyszymy się w kolejnym odcinku, a skoro dzisiaj piątek, to jutro pojawi się odcinek z serii i pół, czyli podsumowanie tygodnia, gdzie już zapraszam Was nie tylko do słuchawek, ale także i do monitorów, bo tu zobaczymy się między innymi na serwisie YouTube. Tyle ode mnie na dziś, 15 minuta teraz właśnie minęła. Ja jestem Wiktor Doktor, a to jest podcast BSS bez tajemnic. Na razie, cześć!